Swego czasu Xiaomi z dopiskiem T sprzedawało się jak ciepłe bułeczki i znajdowały się w segmencie niżej niż obecnie. Tymczasem to są trochę tańsze flagowce, ale jak się okazuje, nie zawsze. Słowo flagowiec moim zdaniem jest nadużywane obecnie, ale z drugiej strony jak nazwać takiego gagatka?
Ten model testowałem przez ostatnie dwa tygodnie, także już mogę sporo o nim powiedzieć. Xiaomi dwanaście T Pro wydaje się grubym, ciężkim smartfonem, ale jak spojrzymy na poprzednika, to okazuje się, że konstrukcyjnie są one podobne. Różnice w odbieranym wrażeniu polegają na tym, że dwanaście T Pro jest solidniejszą konstrukcją i wizualnie wydaje się być bardziej masywny, przez co percepcja trochę płata nam figle. Niemniej ponad dwieście gramów masy i osiem i sześć dziesiątych milimetra grubości to dalej sporo. Tył smartfona jest bardzo podobny do flagowych Xiaomi dwanaście i na całe szczęście plecki, mimo że szklane, to już nie brudzą się tak paskudnie jak w poprzedniku i telefon nie jest aż tak śliski. To dzięki właśnie matowemu wykończeniu. Wariant niebieski szczególnie ładnie wygląda. Tutaj dla podglądu Xiaomi dwanaście T, którego będę gościć już niebawem. Wyspa na aparaty wyraźnie wystaje ponad korpus. Wizualnie panuje na niej porządek, a to oczywiście mi się podoba. Po dwóch stronach jest szkło. Na froncie Gorilla Glass pięć, a to dziwi, bo poprzednik miał szkło Victus, czyli nowszą generację. Tył z kolei jest szklany, ale Xiaomi nie ujawniło, jaki producent za nim stoi. Bez zaskoczenia nie mamy wodoodporności, ale jest certyfikat I P pięćdziesiąt trzy, któremu bardziej pasuje sformułowanie odporność na wilgoć i deszczyk. Ramki dookoła ekranu są symetryczne.
Oczko do selfie jest na środku frontu, także panuje tutaj porządek.
Xiaomi zdecydowało się na bardzo niecodzienną rozdzielczość. Nie jest to Full H D plus ani dwa K, a coś pomiędzy. tysiąc dwieście dwadzieścia na dwa tysiące siedemset dwanaście pikseli, co daje czterysta czterdzieści sześć pikseli na cal. Realnie nie widzę wyraźnych zmian względem innych smartfonów z Full H D plus, ale też nie przyglądam się smartfonowi z kilku centymetrów. Tak czy inaczej obraz jest ostry, a pikseli nie widać. Szczytowa jasność w podbiciu wynosi dziewięćset nitów, także da się w tej cenie znaleźć jaśniejsze ekrany. Nie zmienia to faktu, że jest to panel jasny, czytelny i nie mamy problemu z czytelnością w słońcu. Ekran jest odświeżany w stu dwudziestu hercach z adaptacyjnym trybem, który jest wystarczająco rześki i pracuje odpowiednio odświeżaniem. Nie ma też problemu z obsługą stu dwudziestu herców w grach, co na plus. Zatem jest to bardzo dobry ekran, może nie tak spektakularny jak w smartfonach typowo flagowych, ale dalej nie ma czego się wstydzić.
Xiaomi dwanaście T Pro ma obecnie najwydajniejszy procesor, który wyciągnął wynik w AnTuTu, który ma aż siedem cyfr.
Snapdragon osiem Plus generacji pierwszej jest świeżutki i do tego piekielnie wydajny. Pytanie pierwsze, które się nasuwa, no to co z temperaturami? Xiaomi ponownie pobiło swój rekord wielkości komory chłodzenia.
Niebawem to nie będą telefony, tylko przenośne systemy chłodzenia.
Tak czy inaczej jego skuteczność jest dobra, telefon nieźle kontroluje nagrzewanie, a jak już zrobi się cieplejszy, to dosyć szybko ta temperatura schodzi z obudowy. To bardzo ciekawe. Pamięć RAM to osiem bądź dwanaście gigabajtów w zależności od wersji. Do tego możecie wybrać sto dwadzieścia osiem lub dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci na pliki. Decyzja o tyle ważna, że nie mamy slotu kart microSD, także pamięci nie rozszerzycie. Ona jest szybka, także pod kątem wydajności nie mam żadnych zastrzeżeń. To o biometrii teraz czas powiedzieć. Jest tu dosyć ważna zmiana względem poprzednika. Zamiast skanera w obudowie, jak było poprzednio, powędrował on pod ekran i to na pewno bardziej prestiżowe rozwiązanie. Czy wygodniejsze? To już sami musicie ocenić. Skaner jest szybki, ale trzeba na nim zdecydowanym ruchem położyć palec. Samo muśnięcie nie wystarczy. Skuteczność detekcji linii papilarnych jest bardzo dobra. Trochę jest problem z pracą ekranu blokady, bo potrafi czasem się zamrozić i na nic nie reaguje. I trzeba wtedy telefon wybudzać dwukrotnym przyciśnięciem włącznika z boku ekranu. Taki mały błąd się wkradł. Rozpoznawanie twarzy jest charakterystyczne dla Xiaomi. Piekielnie szybkie i to pod różnymi kątami.
Coś niecoś zmieniło się w interfejsie M I U I trzynaście w tym modelu.
Tym coś niecoś nie jest wersja Androida. Jest tu dalej wersja dwanaście. Xiaomi wrzuciło nieco nową belkę komunikacyjną. Są pionowe suwaki do głośności i jasności ekranu, a pod przyciskami znajdziecie skróty do Smart Home. Z poziomu belki można sterować żarówkami czy innymi urządzeniami, także jeżeli budujecie za pomocą takich urządzeń swój dom, to uwierzcie mi, to jest super wygodne. Ze swojej strony polecam zmienić w ustawieniach szybkość animacji na zbilansowany z trybu wolno. Wtedy smartfon zaczyna jeszcze bardziej pędzić, a zachowane są dalej walory estetyczne przejść okien. Nie mogę wybaczyć Xiaomi zmiany ekranu tapet. W to miejsce mamy trochę kiczowy sklep z tapetami. Przez to tych super tapet łączonych z ekranem zawsze włączonym nie widu, nie słychu. To rozczarowujące. Podobnie jak niepotrzebne sugestie jakichś filmów czy innych odsyłaczy w galerii. Po co to komu i robi dodatkowo bałagan w interfejsie. Podoba mi się szybki gest przyłożenia trzech palców do ekranu w celu zrobienia zrzutu ekranu, którego zasięg można potem wyedytować. To jest wygodne. Sam telefon działa bardzo szybko i oprócz tego problemu z ekranem blokady nic więcej mi się nie przydarzyło.
Tutaj warto powiedzieć, że Xiaomi deklaruje cztery lata wsparcia zabezpieczeń w serii dwanaście T oraz trzy duże aktualizacje Androida. Komunikację zacznę od tego, że nie mamy tutaj diody powiadomień, ale za to mamy ekran zawsze włączony i on jest naprawdę zawsze włączony, a nie tak jak w tańszych, e, Xiaomi, e, gdzie wygasa po dziesięciu sekundach.
Jakość rozmów jest w porządku, jest pięć G, dobra szybkość pracy internetu na Wi-Fi i L T E. Takim smacznym dodatkiem jest sterowanie podczerwienią różnymi sprzętami typu klimatyzator. Bardzo ciekawe rzeczy dzieją się przy okazji baterii albo w sumie samego ładowania. sto dwadzieścia watów to świetna informacja dla zapominalskich osób, bo ładowanie jest błyskawiczne. Xiaomi deklaruje pełne ładowanie od zera do stu procent w dziewiętnaście minut. Jak wielkie możecie mieć rozczarowanie, gdy po pierwszym ładowaniu zmierzycie dwadzieścia dziewięć minut. Ustalmy, że to dalej jest świetny wynik, ale to o dziesięć minut więcej niż deklaracja Xiaomi. Producent domyślnie obniżył moc ładowania, co trzeba przyłączyć w ustawieniach, żeby wykorzystywać pełen potencjał. Zatem ten myk jest jasnym sygnałem, że ma to na celu ochronę baterii, czyli jednak w trybie pełnej mocy odnotowałem ładowanie w przeciągu dwudziestu trzech minut. Oczywiście ładowarka jest w zestawie. Wyniki pracy baterii trudno przedstawić, bo Xiaomi nie podaje tych danych. Przy swoich obserwacjach mogę przyjąć takie dwa dni pracy. Xiaomi na dobre zakumplowało się z Harman Kardon i takie głośniki stereo tutaj dostaliśmy. Są one umieszczone po dwóch stronach smartfona, ale to ten dolny jest donośniejszy w stosunku powiedzmy sześćdziesiąt do czterdziestu procent. Ten zestaw jest głośny, tego odmówić mu na pewno nie można. Obudowa potrafi trochę rezonować, coś tam basu się usłyszy i może to nie będzie mój ulubiony zestaw głośników, ale do muzyki i gier będzie bardzo dobry. Nie podoba mi się dźwięk przestrzenny na słuchawkach, bo wydaje się sztuczny i bardzo elektroniczny. Za to wsparcie Dolby Atmos kreuje świetną scenę basową, gdzie jest mocne uderzenie, ale nie zakłóca to innych częstotliwości. Nie miałem problemu z tym modelem przy okazji słuchawek Bluetooth.
Creme de la creme tego smartfona to oczywiście nowa matryca główna o rozdzielczości dwieście megapikseli. Oczywiście przypominam, że megapiksele zdjęć nie robią, ale fakt nowej matrycy na pewno nieco rozgrzewa wyobraźnię.
Główne oczko jest optycznie stabilizowane, czego nie było w poprzedniku i ma większą matrycę niż Galaxy S dwadzieścia dwa Ultra czy iPhone czternaście Pro Max. Dodać warto, że optyka Xiaomi jest znacznie jaśniejsza niż Motorola Edge trzydzieści Ultra, w której to również jest ta matryca. Różnica jest znaczna, bo jasność jeden siedem kontra jeden dziewięć, no to sporo. Wielkość matrycy to bardzo ważna sprawa przy zdjęciach, szczególnie nocnych. Na chwilę jeszcze odkładam ten aparat na bok i dopowiem, że mamy tutaj również ośmiomegapikselowy szeroki kąt, co przy tej cenie smartfona jest trochę uwłaczające. trzynaście megapikseli to podstawa w tym segmencie. Nie mamy też obiektywu telemakro, który był w poprzedniku i robił świetne pstryki z bliska. Nie mamy też teleobiektywu. Zobaczymy zatem, co główna matryca cyfrowo wyciśnie z przybliżenia.
Mimo dwustu megapikseli zdjęcia robione są w dwunastu i pół megapiksela. Jeżeli chcecie wykorzystać pełną rozdzielczość, to trzeba się liczyć z tym, że pojedyncza fotka ważyć będzie, uwaga, siedemdziesiąt megabajtów. Nie zaprzątałbym sobie głowy zdjęciami w pełnej rozdzielczości, chyba że chcecie sobie je wydrukować i wytapetować nimi pokój. Różnicy w szczegółowości nie ma zbyt wielkiej względem dwunastu i pół megapiksela czy nawet pięćdziesięciu megapikseli. Tryb dwieście megapikseli daje opcję, która nazywa się ProCut. Telefon wycina postać czy obiekt w wielu różnych kadrach, które potem możecie sobie wybrać. Z dwustu megapikseli można wycinać zdjęcia do woli, co sugeruje, że zoom cyfrowy ma potencjał. Dwukrotne przybliżenie jest bardzo dobre, detali jest sporo, jest ostro, ale ustalmy, że nie trzeba mieć takiej rozdzielczości i wielkości matrycy, żeby w smartfonie uzyskać podobne efekty. Pięciokrotny zoom i więcej już notuje spadek detali i większy szum. W słoneczny dzień pięciokrotny zoom również się wybroni, ale warunki muszą ocierać się o doskonałe. Za dnia bez zoomu fotki prezentują się nienagannie. Kolorystycznie są ciepłe odcienie i nie widzę, żeby coś złego się z nimi działo. Duża matryca to i ładny, naturalny efekt głębi, co również podkreślam. Szeroki kąt to sól w oku tego modelu. Z ośmioma megapikselami wydaje mi się, że i tak Xiaomi wycisnęło więcej niż się da, co nie zmienia faktu, że detali w tym segmencie powinno być po prostu więcej. Spójność kolorystyczna z głównym okiem raz jest bardzo dobra, innym razem kolory się rozjeżdżają. Jest tu spora przypadkowość. Zdjęcia nocne można robić w trybie autonocnym, który w wielu przypadkach jest zupełnie wystarczający. Dopiero w ciemniejszych sceneriach sugerowałbym korzystanie z trybu dedykowanego. Rzeczony tryb robi dużo w aspekcie optymalizacji światła i wyciągania informacji z cieni. Podoba mi się profil zdjęć nocnych. Nie są one przesadnie rozjaśnione, ale widać sporo na tych fotkach. Na nocne możliwości szerokiego kąta spuszczę zasłonę milczenia. Przed wideo wspomnę o technologii opartej na sztucznej inteligencji, a mowa o ProFocus. Telefon rozpoznaje osobę lub zwierzę w kadrze i wtedy śledzi na nich ostrość, oznaczając w kadrze daną przestrzeń prostokątem. Potrafi śledzić obiekt nawet jak na chwilę zniknie z kadru. Do dynamicznych ujęć fajna sprawa. Same filmy są nagrywane do osiem K. Szeroki kąt za to nie potrafi nagrywać w cztery K, a nawet na Full H D nie da się przełączać między obiektywami w trakcie nagrywania. Drogie Xiaomi, tak nie powinno być. Mamy tryb nocny dla wideo, ale różnice są subtelne. Na placu boju pozostał aparat do selfie. Zmieniła się matryca względem poprzednika i ma teraz dwadzieścia megapikseli. To udany aparat rejestrujący dużo detali, otrzymanie nie jest agresywne, kolorystycznie ładnie stoi. Mamy H D R, ale warto mieć włączonego na stałe, bo automatyczny potrafi się nie wyłączyć, gdy tego potrzeba. W trybie portretowym Prześwietlenia nie są idealnie redukowane, to muszę tutaj wytknąć. Wycięcie tła za to jest nienaganne.
Tutaj warto powiedzieć, że Xiaomi dwanaście T Pro startuje z wyższą ceną niż obecnie kosztuje Xiaomi dwanaście, czyli ta prawowita seria flagowa Xiaomi. Trochę jest z tym poplątania, także warto w tym momencie wrócić również do recenzji Xiaomi dwanaście i dwanaście Pro. Dowiedzieliście się wszystkiego, co trzeba wiedzieć o tym modelu, także dziękuję Wam za uwagę i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia!